Kilometra drogi jest ograniczenie do 60.
Sponsorem programu był producent suplementu diety
Ceviforte Max. Na budowanie odporności maksymalnymi dziennymi dawkami witamin C, D i cynku.
Jest 8:00. To program pierwszy Polskiego Radia.
Zapraszamy na aktualności Jedynki.
Izabela Kuczyńska
i Olaf Warzyński. SPD wygrała wybory do Bundestagu z minimalną przewagą nad CDU. Obie partie deklarują, że są gotowe do utworzenia rządu. W każdym przypadku konieczna będzie koalicja.
W Pradze o Turowie. O przyszłości kopalni będą rozmawiać ministrowie środowiska Polski i Czech, a stawką negocjacji jest porozumienie i wycofanie czeskiego pozwu z Unijnego Trybunału Sprawiedliwości.
Sytuacja na granicy polsko-białoruskiej i stan wyjątkowy na pograniczu. O tym będą mówić szefowie MSWiA i MON-u na posiedzeniu Sejmowej Komisji.
Różnica niecałych 2% przesądziła o zwycięstwie SPD we wczorajszych wyborach do niemieckiego parlamentu.
Socjaldemokraci zdobyli 25,7% głosów i pokonali swoich największych rywali z CDU-CSU. Na chadeków zagłosowało nieco ponad 24% wyborców.
Przywódcy obu ugrupowań deklarują gotowość utworzenia rządu.
Bez koalicji jednak się nie obejdzie, komentowała w TVP Info ekspertka od spraw międzynarodowych i dziennikarka Aleksandra Rybińska.
Oczywiście można sobie wyobrazić kontynuację Wielkiej Koalicji, czyli SPD-CDU, mimo tego, że obie partie zapowiedziały, że w zasadzie nie chcą jeszcze raz rządzić w takim składzie. Można sobie wyobrazić koalicję tak zwanej sygnalizacji świetlnej, czyli SPD, Zieloni, FDP. Jest możliwa koalicja CDU, CSU, Zieloni, FDP, więc trudno jest jeszcze przewidzieć, jak to się wszystko ukształtuje.
Zieloni z niespełna 15% poparciem zajęli w wyborach trzecie miejsce i osiągnęli najlepszy wynik w swojej historii.
11,5% głosów zdobyli liberałowie z FPD, a na alternatywę dla Niemiec zagłosowało ponad 10% wyborców. Z kolei Lewica uzyskała niespełna 5% głosów.
Frekwencja w wyborach do Bundestagu wyniosła ponad 76%.
Przyszłość kopalni Turów tematem rozmów ministrów środowiska Polski i Czech. Michał Kurtyka i Richard Brabec spotkają się w Pradze.
Spór o działalność kompleksu w Turowie toczy się od wielu miesięcy. Ostatnio konflikt nasilił się w związku z dotkliwymi karami, jakie na wniosek Czech nałożył na Polskę Unijny Trybunał Sprawiedliwości.
Każdy kolejny dzień pracy kopalni kosztuje nas 500 000 euro.
Polskie władze starają się zawrzeć z Czechami porozumienie, które doprowadzi do wycofania ich skargi z Trybunału w Luksemburgu.
Negocjacje, które zmierzały ku ugodzie, stanęły jednak w martwym punkcie, przyznał na naszej antenie wiceszef MSZ-u Paweł Jabłoński.
Pod koniec maja ustalono pewne warunki brzegowe. Później ktoś, mam wrażenie, w czeskiej polityce uznał, że Polska jest w tak trudnej sytuacji, że zgodzi się na wszystko.
I zaczęliśmy mieć do czynienia z bardzo daleko idącą eskalacją żądań, setki milionów euro, rzecz absolutnie nieracjonalna. Mam wrażenie po zeszłym tygodniu, że to podejście zaczęło się nieco zmieniać.
A polskie władze twierdzą, że impas w rozmowach jest związany ze zbliżającymi się wyborami w Czechach.
Jedną z sił walczących tam o władzę z obecnym rządem są Zieloni.
Szefowie MSWiA i MON-u przed Sejmową Komisją Administracji i Spraw Wewnętrznych.
Mariusz Kamiński oraz Mariusz Błaszczak przedstawią posłom informacje o sytuacji panującej na polsko-białoruskiej granicy.
Od początku września w pasie przygranicznym obowiązuje stan wyjątkowy. Został wprowadzony w związku z falą migracji ze wschodu.
Z każdym dniem ten problem nasila się, mówił w Polskim Radiu 24 wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Błażej Poboży.
W sierpniu takich prób nielegalnego przekroczenia granicy było 3510, a we wrześniu mamy aż 5407. To pokazuje, że ta presja nie maleje, a wręcz przeciwnie.
Wczoraj Straż Graniczna odnotowała ponad 250 prób nielegalnego przedostania się do Polski.
W tym tygodniu ma zapaść decyzja w sprawie ewentualnego przedłużenia stanu wyjątkowego.
Wczoraj uroczystość z udziałem ministra i pikniki, a dziś rocznica powstania.
Wojska Obrony Terytorialnej świętują 4 lata swojego istnienia. W najmłodszej formacji sił zbrojnych służy ponad 30 tysięcy ochotników.
W przyszłości wojska te mają liczyć ponad 50 tysięcy osób, mówił w Telewizji Polskiej rzecznik terytorialsów pułkownik Marek Pietrzak.
Jesteśmy we wszystkich województwach, są już nasze struktury. W tej chwili w naszych strukturach jest 15 brygad obrony terytorialnej oraz 2 centra szkolenia. Rozpoczynamy budowę kolejnych brygad na Mazowszu Stołecznej. Ona powstanie jeszcze w tym roku. Budujemy brygadę również nadbużańską.
Wojska Obrony Terytorialnej obchodzą swoje święto w rocznicę powstania Polskiego Państwa Podziemnego.
To są aktualności Jedynki.
Już ponad 50 utworów można słuchać w Radiobooku, a dziś kolejna premiera.
Będzie to Quo Vadis Henryka Sienkiewicza, zapowiada dyrektor Teatru Polskiego Radia Janusz Kukuła.
Quo Vadis to utwór jeden z najważniejszych w historii ludzkości. Zna ją cały świat, a teraz przypomnimy ją we wspaniałej interpretacji Jana Englerta.
W Radiobooku można już słuchać Krzyżaków, a także całej trylogii Henryka Sienkiewicza oraz jego cyklu reportaży Listy z podróży do Ameryki.
Nagrania są dostępne bezpłatnie na kanale na YouTubie i na Facebooku.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Tonaxinum na prawidłowy sen i łagodzenie napięcia nerwowego.
Wiadomości sportowe, Tomasz Kowalczyk, zapraszam. W finale Ekstraligi żużlowcy Betardu Sparty Wrocław wygrali z Motorem Lublin 50-40. W pierwszym meczu był remis po 45. W rewanżowym meczu o trzecie miejsce Stal Gorzów Wielkopolski pokonała Unię Leszno 49-41. Pierwsze spotkanie zakończyło się identycznym rezultatem. Hubert Hurkacz wygrał tenisowy turniej ATP we francuskim Metz. Polski tenisista pokonał Hiszpana Pablo Carreno Bustę 7-6 i 6-3.
Później triumfował też w deblu razem z Janem Zielińskim. Yared Shegumo i Monika Andrzejczak wygrali 43. Maraton Warszawski. Reprezentujący Polskę, a pochodzący z Etiopii Shegumo uzyskał czas 2 godziny 14 minut i 38 sekund.
Niektórym teraz to nie znałem, ale w większości tak. Niektóry podbieg tym się za wolno biegało. Patrzyłem czas 2 godziny na 37, a jednak już chciałem się śpieszyć, bo poniżej 16 żeby było i się śpieszyłem. Jestem zadowolony, tego chciałem zwyciężyć. No to się udało, jestem zadowolony za to.
Andrzejczak pokonała dystans 42 km i 195 metrów w 2 godziny 31 minut i 11 sekund. Lech Poznań wciąż na czele tabeli piłkarskiej Ekstraklasy. Poznański zespół o punkt wyprzedza Śląsk Wrocław, który wczoraj wygrał z Wisłą Płock 3-1. 3-1 w meczu dziewiątej kolejki wygrał też Bruk-Bet Termalica Nieciecza, który pokonał Górnika Zabrze, a Wisła Kraków przegrała z Pogonią Szczecin 0-1. Grzegorz Krychowiak strzelił gola, a jego zespół FK Krasnodar wygrał z FK Soczi 3-0 w spotkaniu dziewiątej kolejki rosyjskiej Ekstraklasy piłkarskiej. Zespół z Krasnodaru z dorobkiem 16 punktów zajmuje czwartą pozycję w tabeli. Piłkarze FC Barcelona wygrali z Levante 3-0 w spotkaniu siódmej kolejki hiszpańskiej Primera División. W tabeli prowadzi Real Madryt o punkt przed Realem Sociedad. Barcelona zajmuje szóste miejsce, tracąc do lidera 5 punktów, ale ma jeden mecz rozegrany mniej. Wiadomości sportowe także na facebookowym profilu Jedynka Program Pierwszy Polskiego Radia i na Twitterze Radiowa Jedynka.
Sponsorem programu był producent suplementu diety Tonaxinum na prawidłowy sen i łagodzenie napięcia nerwowego.
Sponsorem programu jest producent wyrobu medycznego
Tonsilan Spray na ból i stany zapalne gardła.
Dobrej pogody życzy marka Textar, producent klocków i tarcz hamulcowych.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Poranek pochmurny na południu oraz miejscami w Wielkopolsce. W ciągu dnia na przeważającym obszarze kraju będzie pogodnie i ciepło. Na Pogórzu Sudeckim może przelotnie popadać i zagrzmieć. Termometry wskażą maksymalnie od 15 stopni na Podlasiu i Suwalszczyźnie, 20 w centrum do 23 na południowym zachodzie. Ciśnienie w Warszawie w południe wyniesie 1010 hektopaskali i będzie powoli rosnąć.
Sponsorem programu był producent wyrobu medycznego
Tonsilan Spray na ból i stany zapalne gardła.
Dobrej pogody życzy marka Textar, producent klocków i tarcz hamulcowych.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jedynka.
Reklama. Marian, a gdzie ty widzisz siebie za pół roku, co?
O, tu, na tym fotelu z takim fajnym, nowym smartfonem z Media Expert, za który przez pół roku nie zapłacimy ani złotówki. Fajnie, co?
No.
I RRSO 0%.
Kto powiedział, że jesienią i zimą mamy mieć mniejszą odporność i musimy zrezygnować z aktywności w plenerze? A kto powiedział, że jesienią i zimą mojej córce ma brakować sił do nauki? I kto powiedział, że moja rodzina jak 90% Polaków ma mieć niższy poziom witaminy D3? Przecież mamy Molekin D3.
Suplement diety Molekin D3 to wysoka ilość witaminy D3 polecana przez ekspertów. Warto zadbać o odporność, mocne kości i mięśnie, ale nie warto przepłacać.
Najwyższa pora na Molekin D3. Zdrovit.
Bacy strzelił w domu piecyk. Oddałby on stado owiec, by odwiedził go fachowiec. Rockmanowi prąd zaś wysiadł. Oddałby kolekcję gitar, by fachowiec doń zawitał. Pękła rura u bankowca.
Dam majątek za fachowca.
Ech, fachowcy są dziś w cenie. A dokładnie w cenie usługi Pomocna Ekipa. Jesteś klientem PGNiG? Zamów dodatkową usługę Pomocna Ekipa już dziś. Sprawdź szczegóły na pgnig.pl.
Jestem mamą i cieszę się, że tej jesieni mój synek wrócił do szkoły i jest szczęśliwy wśród rówieśników. Ale boję się, że po normalnym nauczaniu może zostać tylko wspomnienie. Nie szczepiąc się, możemy ponownie skazać nasze dzieci na naukę zdalną i problemy wywołane izolacją.
Jestem lekarzem i wiem, że wciąż za mało z nas się zaszczepiło. A aż 9 na 10.